Witam wszystkich na moim kanale, kolegów i koleżanki hodowczynie oraz innych sympatyków mojego kanału, wszystkich widzów. Dziś mamy niedzielę, e, właśnie się tutaj przygotowuję do przyjęcia gołębi z lotu. Mamy lot e, dzisiaj Getin, ponad pięćset kilometrów. Gołębie zostały wypuszczone o godzinie szóstej zero zero. Będzie transmisja live, którą rozpocznę. No zobaczę, bo najpierw jeszcze koledzy mają tutaj e, cybinki, o loty trzysta kilometrów. Też już koledzy tutaj z sąsiednich oddziałów mają wypuszczone gołąbki e, z lotów, łapie się ostrość, z lotów e, krótszych trzysta kilometrów, więc w pewien sposób będę, będę miał e, podgląd na to, jaką prędkość dzisiaj e, mogą osiągnąć gołębie. A tutaj teraz będę podłączał system. Pokarmię tutaj moje samczyki, które oczekują na samiczki. Także zapraszam do oglądania. Zapraszam na relację live, którą rozpocznę później, ale to mm, przeliczę sobie prędkość, jakie dzisiaj są warunki i, i wtedy, no myślę, szósta, e, koło jedenastej, dwunastej godziny będzie ta transmisja live, no i będziemy czekać na gołąbki. Mam nadzieję, że bateria wytrzymie do czasu ich e, przylotu. Także montujemy anteny. E, zawsze montuję przed lotem, nie mam ich na stałe zamontowane. Kabelek, musimy pospinać wtyczki. O. Najważniejsza rzecz to podpięcie zegara, żeby jakby jakiś gołąbek przyleciał w szalonym tempie, żeby nie przegapić przylotu. Podłączamy prąd. No i czekamy, czy zajarzy. Chwilę trzeba poczekać, aż się ustawi. Błąd anten. O, o, trzeba popoprawiać anteny. Te wilgocie. Próbujemy jeszcze raz. Poszurałem wtyczkami i zobaczymy.
Miejmy nadzieję, że teraz będzie działało. O, już jest. E, nie wiem czemu. Czasami po prostu trzeba wtyczki wyłączyć i włączyć. A tu się coś samczyki poruszyły. O proszę, w tym momencie przyleciał gołąbek, samiczka. E, ona przyszła z maratonu, ale jak widzę, jest bez chipa, czyli komuś niełaska było zadzwonić, bo mają z telefonami, czyli obrabowana. Teraz przyleciała, to co, słucham, co to za poruszenie u samczyków, a ktoś mi tutaj e, przyleciał. Druga, której brakuje z Niemiec, e, została zgłoszona telefonicznie już w dniu lotu e, koło Wrocławia. Hodowca mówił, że na drugi dzień ją wypuści. E, no niestety samiczka nie doleciała, e, także potem próbowałem przedzwonić do niego, ale mi się nie udało. Także nie wiem, co się tam z nią stało. Muszę jeszcze raz spróbować zadzwonić. Może dzisiaj przy locie będzie pilnował, to może się uda z nim dzwonić. E, co jest z tą samiczką? A tutaj, tutaj powróciła biała, gdzieś musiała utknąć. E, I widać, widać. Także idź do samczyka spóźnialska. A samczyki chcą już do niej. Tu, tu są samce. A ta idziesz? O, idzie. Idź do swojego samca, to nie twój samiec. Także już wcześniejsza radość. <coughs> Jak się to mówi, falstart. Falstart zrobiony. Jeden już dzisiaj jest. O, gonią. Dobra, idę jeszcze teraz po karmę. Zaraz tu pokarmimy gołąbki, a samczyki już się cieszą. Zegar pilnuje, to ja mogę iść szykować karmę. O i tu mam karmę. Zaraz damy jeść samczykom. Przed przylotem samiczek niech się pocieszą, a ty posilą.
Wcinają. Woda jest. Jeszcze teraz drugi przedział. O, do drugiego przedziału także. Niech sobie zjedzą. A gdzie nasza biała? W celi siedzi z samcem. Pierwszy przybysz siedzi tam. Paulina się ucieszy. Ich nie interesuje jedzenie. No i reszta sobie wcina. Dobra, one niech sobie zjedzą. A ja idę pokarmić młode i rozpłodowe. O, też jedzą, wcinają sobie fajnie. O, samczyki już kończą jeść. I ja, żeby mi nie przeszkadzały, to ja te samczyki biorę i zamykam sobie w celach, ponieważ żeby mi po prostu anten nie zrywały. O, zamykam je w cel. O, one wskakują sobie do cel i są zamykane. O, ostatni syn szaleńca. I tak całe towarzystwo jest przygotowane, pozamykane. Dzięki temu mogę sobie otworzyć przedział, jak gołąbki przylatują, samiczki. Ostatnio jednej nie odbiło. To jest mniejsze zamieszanie i łatwiej mi wychwycić, gdyby któreś nie odbiło. Tu nie chodzi o to, że one czekają, bo one i tak wskakują. Po prostu jest fajny spokój w gołębniku, nic się nie rusza. Także wszystkie gołębie na locie, samczyki w celach czekają i tak mi jest po prostu najwygodniej. To nie wszystko, bo został mi cały drugi przedział. O, widzicie, one już czekają. I tak delikatnie staram się je, żeby nie gonić, jak się wejdzie. One same powskakują, to na spokojnie je pozamykam. O, częściowo już pozamykane. O, jeszcze rudy. Stary Erich. Idź. Jeszcze rudzielec.
Syn Van Luna. O, jeszcze rudzielec. A, jaki samol. I tu syn szaleńca. Jedyny e, nie niebieski, ale powiem wam, że teraz e, na imbredy wyszły mi, wyszedł mi taki sam zimbredowany młody po jego dwójce dzieci. Samczyk, identiko jak, jak on. A to jest bezpośrednio syn szaleńca, e, ale w, był winną samicą z szalęsów i wyszły takie, o, taki. Także tu też jeszcze siedzi. Jest parowany z córką dziewięćset jeden, także. O, i całe towarzystwo przygotowane do lotu. Wszystkie cele zajęte. No, jak się okazuje, muszę zadzwonić. Co z tą samiczką, co miałem telefon. E, dwóch brakowało, ta wróciła. A od tej drugiej trzeba zaciągnąć wieści, czy hodowca ją wypuścił. Jakoś dziwne, że nie wróciła tych parę kilometrów. E, zobaczymy, co tam, co tam kolega powie. No, ale różnie to bywa, jak się gołębiom zgłupieje, to potem mają problemy. Ja wypuściłem samicę z Ostrowa. Polatała, polatała i siadła. Potem siadła na dach. A no nie chciała odchodzić. Hmm, pojadła, więc też nie weszła. No i, no i nie wiem, czy doszła, czy nie w końcu. W każdym razie ciężko, na drugi dzień jej nie było jeszcze. Więc raczej ciężko to widzę z tym powrotem. Tyle, że moja miała po kierunku, a, a tamta miała w zupełnie przeciwnym kierunku. Także tak to tu wygląda. Zapraszam na relację live. A ja idę jeszcze podejrzeć e, lot u sąsiadów. Mają dwa loty, trzysta kilometrów dzisiaj i siedemset. My mamy pięćset, więc cała niedziela w lotach. Pozdrawiam i do zobaczenia. Krzysztof Trzaskalik. Trza jak trzeba. Pozdrawiam.